Siemano, moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku serii Let's Play Lara Croft Tomb Raider cztery The Last Revelation, rocznik dwa tysiące dwudziesty piąty. Moi drodzy, no i właśnie, co to się wydarzyło? Uciekliśmy z wielkiej hali hypostylowej. Jeżeli dobrze pamiętacie, no tak, to jest oczywiście ciemno. Jeżeli dobrze pamiętacie, to dostaliśmy się z powrotem do świętego źródła, jeziora, przepraszam. No i proszę bardzo, gdzie wychodzimy? Do miejsca, które dla nas niekoniecznie jeszcze znane, bo pamiętam, że tutaj nie wchodziliśmy na początku. Dlatego też, że pominąłem cały ten temat, bo stwierdziłem, że go wam pokażę właśnie będąc tutaj, więc pokażę wam go. Patrzcie na to. Bierzemy sobie flarę, wbijamy się tu, idziemy sobie i tutaj jest pierwszy sekret, nie? Jeszcze to jest jeden sekret, którego rzekomo jeszcze nie mamy. Dawaj, Lara. Widzicie? Tutaj mamy flary, których wcześniej nie brałem specjalnie, ponieważ wiedziałem, że można się tutaj po nie wrócić. Nie no, strasznie z tym lewym triggerem, jest naprawdę strasznie i się zastanawiam, czy go po prostu nie rozkręcić. Tylko boję się, że jak go zniszczę, to wtedy będzie lipa. Na szczęście, na szczęście serię zawsze mogę przejść, mogę przejść serią na yy, P C. No gorzej z Red Deadem dwójką, no ale myślę, że, że nie będzie tragedii. Dobra. To też jest krótszy, dlatego żeby dokończyć już tą serię i mieć już wszystko z głową, z głowy. Proszę bardzo, wkładamy sobie tutaj. Lara, przestań się bujać, bo mnie zaraz coś trafi. Widzicie? Talizman słońca. Umieszczamy go w miejscu, w którym jest oto takie miejsce pokazane. I tudzież patrzcie na to. Wielki talizman słońca zawieruszył i otworzył nam trzy przejścia, z czego każde przejście prowadzi zupełnie gdzie indziej. No ale żeby iść dalej, czyli obstawiam, że tam ała moja głowa, pójdziemy najpierw tutaj na lewo i tutaj na prawo. Tymczasem Pozbieramy sobie to, co tutaj zostawiliśmy. A zostawiliśmy, bo ja tych przedmiotów nie brałem. Ona się kręciła tym cały czas, nie? No patrzcie, nie może wyjść. Nie wiem, ja cały czas się zastanawiam w ogóle, co ja z tą serią zrobię, ale serio mam takie wrażenie, że chyba jednak będę musiał przesunąć to na peceta. Ponieważ widzę, że to zaczyna robić się z, duży, z dużym problemem. A ja zobaczę. Seria Red Dead najwyraźniej na chwilę będzie wstrzymana. A ja sobie zobaczę, no żeby nie tracić jednak tej opcji na y, tym, na T R dwa, no to fajnie by było to też zrobić. No chyba że P C mi też pozwoli na ogrywanie Tomb Raidera. No. Dobra. Czy tego, no. Przed nami cała trylogia, także tak jakby też przydałoby się nagrać dodatek w końcu do tej jedynki i skończyć. Dobra. Bierzemy sobie flary. No i co? Skoczymy w dół. Na szczęście nic nam się tu nie stanie. No, płyń! Bierzemy flarę, bo tu jest ciemno. Lara, weź flarę. Apteczka. Obstawiam, że to jest ten monitor. No Lara, przestań się obracać, durno! Ten lewy trigger to takie, wiecie, utrudnienie jest troszeczkę. On wie, co tutaj jest złe i wie, że może utrudnić. No i proszę bardzo, mamy kolejny sekrecik. Znaczy kolejny, no kolejny w całej grze, ale pierwszy w tym miejscu i to jako jedyny. Ostatni. Dobra, tutaj już więcej nie ma nic. Wypływamy stąd. Właściwie, właściwie przyszliśmy do głównie tylko po to. Po to, po to, po to, po to. Teraz wejdziemy sobie tutaj. Tutaj weźmiemy sobie jeszcze coś jest takiego jak amunicja do shotguna. Nie, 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 nie. Wchodź tu. Dobra. No i wbijamy się, moi drodzy. Save game.
Do góry, do góry, do góry, do góry. Hop. I mamy to. No i pięknie, pozwoliliśmy sobie kolejne przedmioty. Zdobyliśmy kolejne ciekawe, fajne rzeczy. Między innymi zdobyliśmy sekret. A to jest najważniejsze. Dzięki czemu, moi drodzy, możemy iść dalej, czyli do tego miejsca, w którym faktycznie powinniśmy się udać, czyli to. Drzwi przed nami stoją przed otworem. Ej, to ta seria naprawdę z jedynki, z tego jest tutaj ciemna, ta wersja na P S A. Ale to mówię, to wydaje mi się, że to jest kwestia monitora. Po prostu. Nie wiem, czemu tak przypuszczam. Dobra. Okej. Zapisujemy grę kolejną. I lecimy. <clears throat> Nie wiem, z jednej strony spoko się nagrywa na tym pasie, z drugiej, bo to fajna taka przyjemność, płynność w ogóle. Z drugiej strony, no, jednak to lewe driftowanie strasznie denerwuje. Z trzeciej strony, z trzeciej strony rozkręciłbym sobie tego pada, ale boję się, że jak ja go zniszczę albo pogorszę, to będzie jeszcze gorzej. Myślałem, że ten nietoperz mi totalnie tutaj... No chodźcie tu. Dobra. No. Idziemy tu. Tutaj jest przedmiot. Bardzo ważny zresztą. <coughs> Amunicja do Uzi. Z kolei tutaj, moi drodzy, jest przejście dalej.
Dobra. Widzicie? Wierzcie mi, to może w pewien sposób nie przeszkadzać, ale... Dobra, tam nie ma nic. Idziemy tutaj. Skaczemy. Dobra. No i co? Schodzimy sobie tu, tu, tu. Tu zbieramy sobie kolejne przedmioty. Krótki, szybki, moi drodzy, odcinek. Bierzemy flary. Bierzemy Uzi. No i co? Wybijamy się dalej. Dalej, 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 dalej. Dalej, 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 dalej. Tutaj nie ma totalnie nic. To, to żeby krótki, żeby odcinek nie był faktycznie taki krótki. dziesięć minut. No, są rekordy, <laughs> ale tak to wygląda. To obejrzymy sobie jeszcze cutscenkę w tym filmiku i potem już w następnym odcinku przejdziemy cen. I myślę, że faktycznie będzie to P C, żeby nie, już nie męczyć tego pada. A co będzie dalej, zobaczycie, zobaczymy. Na razie kontynuujemy, idźmy.
Miss Croft!
Von Croy.
You sound concerned, my dear. Have you misplaced something?
Nothing I shan't be retrieving at a later date, Lever.
<laughs> You know how I admire your perseverance, but I fear this time we may be testing it to the, uh, how would you say, maximum.
Always griping, Werner, if it's the leg causing all this resentment. I seem to remember that being down to your affinity with pulling hazardous levers.
Enough of this tedious banter, Miss Croft. It is time for you to realize... Miss Croft? Now, let us review your sprinting skills.
Tak, moi drodzy, właśnie tak. Słuchajcie, to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia, do zobaczenia następnym razem. Krótko, szybko i w temacie. No ale <clears throat> dowiedzieliśmy się dużo ciekawych nowych rzeczy, ale co dokładnie o tym w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pamiętajcie, jeżeli podoba mi się ta seria, to zostawcie łapkę w górę i koniecznie dajcie komentarz. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, pa, pa.